Siemanko, z tej strony Lucky Antek i dzisiaj otwieram nowy challenge, można powiedzieć. Będziecie w komentarzach wymyślać mi, jaki challenge miałbym nagrać. I to jest taka nowa seria, a dzisiaj będzie challenge o nazwie Bez Power Cubesów Challenge. Może to kogoś zdziwić albo nie. Będziemy grać solo z dwie gierki. I na koniec może coś jeszcze. No i będziemy jeszcze zbierać skrzynię na opening. Ciągle będę zbierał. Wiecie, to jest bez Power Cubesów Challenge, więc będzie trudno. Bo ta Shelly już ma jednego. O nie, mam lagi. Będę mógł ewentualnie... Kurczę, ale mam lagi. Bardzo was przepraszam za lagi. Ale będę mógł zbierać pokonanych przeciwników. Power Cubesy. O nie, ta Shelly tutaj koksi. Ja nie będę tak ofensywnie grał. W końcu nie mam Power Cubesów. O, i zaraz przegram. Ponieważ mam lagi. Jestem wkurzony, chociaż jakbym dotrwał do tego 0 na przykład. Cieszyłbym się. No, ciągle pokazuje, nie ma internetu. O, przegrałem właśnie. No nie, chciałem go na blisko porobić, ale mamy piąte miejsce, to powinno być plus 2. Tak, nie mylę się. 22 ranga na niej. I może nie będę grał tej Shelly. Albo w sumie czemu by nie. Później sobie jeszcze zagramy może jedną gierkę Piper. I no i tyle. Właśnie jak zabiję kogoś, to będę mógł zebrać Power Cubesy, jeżeli kogoś zabiję. Ale jeżeli na przykład jest tutaj skrzynia jak u Broka, to po prostu nie biorę tych Power Cubesów. Jakbym tego Broka porobił, to by było dobrze. On wie, że ja tutaj jestem. Nie będę nic mówił, bo nie mam co. O nie, zdradziłem się. Najgorzej.
Nie będę nic mówił, jak już chyba mówiłem. <laughs> Bo próbuję się skupić na gierce. Brokuś, każdy to ma tam po 3 cuby, a ja to mam 0. Dziwnie to może pewnie wygląda, ale poczekajcie chwilę. Przepraszam, że już to że przerwałem, ale musiałem coś zrobić. Jestem ciekawy, czy mi porobił tego Broka. O, ale teraz dostałem prawie od Broka. Ten Brok zadaje w ogóle chyba 2000, no to dobrze tego nie widzę. O, tutaj jakby ktoś wszedł, cieszyłbym się. Ten Spike jakby wszedł, cieszyłbym się. O nie, ten Brok jest już... Właśnie mówiłem o tym. No nie, przegrałem, kurczę. Oj, ale plus 8. Plus 28, skrzynie na opening są zbierane, zbierane. Tutaj jeszcze, o teraz sobie może zagramy Piper. Niedługo dzisiaj dobijemy 9. skrzynię. I teraz to od was zależy. Jeżeli będą tutaj dwie łapki w górę, to nagrywam kolejny challenge. Bo jeżeli nie będzie tych łapek w górę, to nie będę nagrywał tych challenge'y różnych. I piszcie jeszcze w komentarzach, jakie chcecie mieć, jakie chcecie widzieć challenge. O nie. O, Poco. Będę nagrywał oczywiście z czegoś innego wtedy odcinki, jeżeli nie będziecie dobijać tylu łapek w górę, ile musicie. Ale wy jesteście w stanie to pewnie zrobić. Wpadnijcie na moje poprzednie filmy. I w ogóle tak zarymowałem. Wbijajcie na kanał Franek Lebo Podłogę Ty. Zostawcie tam subskrypcję. Wbijajcie na Raven Podłogę Ty. Nagrywałem bardzo fajne odcinki, muszę przyznać.
O nie. Nagrywa fajne odcinki, teraz będzie nagrywał... Nie, nie zdradzę wam. Wiem, że nagrał już nie jedną piosenkę. Czy to nie są piosenki, tylko bity, można tak powiedzieć. Może pojawią się live'iki z nie powiem czego. Będzie to za miesiąc, może będą się pojawiać live'iki. Nie powiem z czego, mówię drugi raz. O, tam mają typki. Kurczę, zdradziłem się. Ajajaj. Nie będę wyskakiwał. Kurczę. O! O nie, bańka mnie zabiła. To był największy fail w życiu. Plus 6. Challenge się według mnie udał. Nie wiem, możecie pisać w komentarzu, czy się udał, czy nie. Zostawiajcie, jak jeszcze raz powiedziałem, łapki w górę, subskrypcję na kanale. Dwie łapki w górę, kolejny challenge. Piszcie też to w komentarzach. I w następnym odcinku może pokażę swoje konto. Więc trzymajcie się i cześć.